Grzeczny, mały książę. Kiedy wracaliśmy nocą, przychodził nas witać, rano budził nas, żeby położyć się w naszym łóżku. Strasznie bał się odkurzacza. Był to kot tchórzliwy, bezbronny, kot poeta. Kiedy dorósł, kotki krążyły wokół domu, miauczały, nawoływały go. Był tym całkiem oszołomiony, bał się gołębi. Zwierzęta, inne koty były dlań wrogami, których się bał, tylko z nami czuł się dobrze. Byliśmy jego rodziną. Nie lękał się ludzi, lizał im włosy. Myślał, że jesteśmy koty, a że koty to co innego. Któregoś dnia jednak powiedział sobie chyba, że musi wyjść. Wielki pies sąsiadów zabił go. Był jak kot lalka. Lalka drgająca z wybitym okiem bez jednej łapy. Tak, lalka zniszczona przez dziecko.
Nie znosiłam tej tchórzliwej i sentymentalnej bestii.
Jakże go żałowałem. Był mądry, dobry, piękny. Kochał mnie. Kochał mnie. Mój biedny kotek, mój jedyny kotek.
Uuu, ale ma opóźnienie.
Śniłem o nim, że leży w kominku, wyciągnięty na, roz... na, na rozżarzonych węglach. Maria pyta, pytała się, dlaczego on się nie pali. Odpowiedziałem, że koty się nie palą, są ogniotrwałe. Wyszedł z kominka miaucząc, spowity gęstym dymem. To już nie był on, to był inny kot. Wielki, gruby, olbrzymia kocica. Był podobny do Małgorzaty!
Swoją drogą szkoda, taki był dobry król.
<laughs> Raczej był zły, okrutny.
Próżny.
Tak.
Bywali gorsi. Był łagodny, wątpliwy.
Lubiliśmy go.
No przecież narzekaliście na niego.
Nie, tego się nie pamięta.
Musiałem się za wami wstawiać.
Ufał tylko królowej Marii.
A, surowy był i niesprawiedliwy.
Tak mało się go widziało.
To był ktoś, co prawda kazał ścinać głowy.
E,
Dla bezpieczeństwa publicznego.
Tak, nie chciał nic po sobie zostawić, nie dbał o swoich następców, niewdzięcznik, egoista.
De mortui nihil nisi bene. Był królem Wielkiego Królestwa.
Był jego sercem.
Był jego rezydencją.
Razem rośnie jego królestwo i on.
Razem znikają.
Ziemia zapada się wraz z nim. Gwiazdy gasną, znika ogień, powietrze, wszechświat.
No cóż, gdy królowie umierają, czepiają się ścian, drzew, studni, księżyca, czepiają się.
I się odczepia.
I zawala się.
Będzie stronicą w książce o dziesięciu tysiącach stron, którą umieści się w bibliotece mającej milion książek. Jednej bibliotece spośród miliona bibliotek.
Czy jeszcze oddycha?
Oddycha, ponieważ tu jestem.
Oddycha, bo tu jesteśmy.
Tak, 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 to oczywiste, jeszcze oddycha. Nerki już nie działają, ale krew krąży. Odkrąży sobie. Ma serce jak dzwon.
Po co komu serce, które bije bez powodu?
Mm, istotnie szalone serce.
Boże!
Szalone serce.
Zapomina o mnie, czuję to. Opuszcza mnie. Nie mogę żyć, jeśli nie jestem w jego oszalałym sercu. Trzymaj się! Nie wypuszczaj mnie!
Zaciska pięści! Wraca do siebie!
Wraca do siebie.
Budzi go twój głos, miłościwa pani ma oczy szeroko otwarte.
Trzyma się jeszcze!
Trzymaj mnie, ja ciebie trzymam. Patrz na mnie, ja patrzę na ciebie.
Najjaśniejszy panie, zrzeknij się tronu.
Zrzeknij się!
Widzę, słyszę. Kim jesteście? Znam cię, znam cię przecież, ohydna kobieta. Brzydoto, dlaczego stoisz przy mnie? Idź precz, idź precz.
Przypomnij sobie, jestem Maria.
Maria!
Jestem Maria. Poznaj moje oczy. Poznaj moją twarz. Poznaj moje włosy. Poznaj moje ramiona.
Sprawiasz mu ból, on już nie może cię poznać.
Zachowaj mój obraz. Zabierz go z sobą.
To za ciężkie dla cienia.
Niech wasza królewska mość zrzuci z siebie ciężar.
Maria?
Widzisz? Nie rozumie już twego imienia.
Nie rozumie imienia miłościwej pani.
Król nie rozumie już imienia Maria.
Maria!
Wymawiaj je.
Powtarza, nie rozumieją.
Jak papuga.
Nie znam cię.
Nie kocham cię.
Z moim obrazem odejdzie. Nie będzie mu ciążył, opuści go, gdy będzie trzeba.
On... On cię nie widzi.
Ciebie już nie widzi.
Jest jeszcze. Jest.
Nie patrz na to, co jest.
On nie widzi.
Aha. Istotnie nie widzi, wzrok już nie reaguje.
Jego królewska mość jest oficjalnie ślepy.
Spojrzy w siebie, zobaczy lepiej.
Widzę rzeczy, widzę twarze, widzę przestrzeń, widzę czas.
Patrz dalej.
Ocean. Nie mogę iść dalej, nie umiem pływać.
Za mało W F-u.
Widzę świat, widzę życie, które uchodzi, widzę siebie. Jestem wszędzie tylko ja.
Chodź tu, zbliż się.
Nie ma drogi.
Słyszy.
Co chce uchwycić?
Gdzie ściany, gdzie ramiona?
Ściany są tu.
Berło!
Oto jest. Wasza wysokość.
Straż! Odezwij się, gdzie jesteś?
Na rozkaz wasza królewska mość. Zawsze na rozkaz. Ależ tak, jestem tutaj. Ależ tak, jestem. Nie opuścimy waszej królewskiej mości. Przysięgam.
Jesteśmy tu. Nie opuścimy waszej królewskiej mości.
Straż! Julia! Odezwijcie się! Gdzie jesteście? Już was nie słyszę. Doktorze! Doktorze, czy ogłuchłem? Doktorze!
Nie, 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 jeszcze nie. Wasza królewska mość.
Doktorze!
Niech mi wasza królewska mość wybaczy, ale muszę już odejść, nie ma rady. Bardzo mi przykro. Przepraszam.
Odeszli. Zamknęli mnie tu. Nie lubię, jak mnie zamykają.
Poczekaj, niedługo wszystkie drzwi będą szeroko otwarte.
Drzwi, drzwi, które drzwi?
Czy były drzwi? Czy był świat? Czy żyłeś? Zdarza się, że człowiek śni. Przywiązuje się do tego snu, wierzy weń, kocha. Rano otwiera oczy, dwa światy jeszcze zachodzą na siebie. Chciałoby się je spamiętać, zatrzymać. Człowiek pyta sam siebie, o czymże śniłem, kogo Kogo kochałem, kogo całowałem, co ja mówiłem i co do mnie mówiono. Człowiek już nie wie, co miał wokół siebie, już nie wie.
Jestem.
Nie, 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 nie ruszaj się, to cię męczy. Zawsze się dziwiłam, czemu jesteś zgarbiony, a to z powodu tego worka i tej torby dziadowskiej, tych buciorów na zmianę. Ale